Można powiedzieć, rewitalizacji zabytkowej plebanii w Niecborzu. Prace trwają już 3 lata. Dziękuję bardzo serdecznie za wsparcie województwa mazowieckiego. Jest to trzecie nasze wsparcie, blisko 300 tysięcy złotych. W ubiegłym roku, 10 grudnia, mieliśmy radość, piękną uroczystość, w której brał udział pan marszałek, kiedy biskup Szymon święcił właśnie plebanię. Przy wpisie do rejestru konserwatorskiego jest zapis, że jest ono nawiązaniem do ordynacji Krasińskiej z Opinogóry. Bardzo charakterystyczny budynek z dwoma takimi charakterystycznymi wieżami. W tym momencie mam nadzieję, że w tym roku zakończymy. Trwają właśnie prace nad frontonem i nad wypracowaniem właśnie tych wież. Powiem krótko, mieszkam się tam bardzo dobrze. Jest to dom z duszą. Jak ktoś powiedział, no mieszkam, krótko mówiąc, w zamku. Pewnie jestem jedynym proboszczem <laughs> pewnie w Polsce, który mieszka w zamku. Taka ciekawostka, co niektórzy, ktoś przyjeżdża, zadaje pytanie, od kogo Kościół to przyjął? Od nikogo. Ta plebania została wbudowana jako zamek. Jako zamek w latach 1884-86. Budowa kościoła i plebanii trwała 2 lata. My ją remontujemy też 2 lata, więc myślę, że nadążamy razem z tymi budowniczymi. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Parafia Niecburz ma 3 obiekty zabytkowe, więc będziemy kontynuować pracę przy kolejnych zabytkach. Także dziękuję serdecznie za wsparcie i zawsze serdecznie zapraszam do Niecborza. Dziękuję bardzo.